Zapadła decyzja o przeniesieniu Liceum Ogólnokształcącego numer cztery. Z dotychczasowej lokalizacji trafi do budynku po dawnej szkole podstawowej numer pięć przy ulicy Michałowicza. Ulica Grażyńskiego będzie remontowana. Z budżetu centralnego przekazano miastu na ten cel dziesięć milionów złotych. Rozpoczęły się prace nad aktualizacją programu rewitalizacji obszarów miejskich w Bielsku-Białej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W sali sesyjnej ratusza najlepszym młodym bielskim sportowcom wręczono wyróżnienia za osiągnięcia sportowe w dwa tysiące dwunastym roku. W Bielskim Centrum Sportów Górskich Trango rozegrano zawody wspinaczkowe dla dzieci. Początkowo liczono na około trzydziestu uczestników, zgłosiło się ponad stu. Zapadła decyzja o przeniesieniu Liceum Ogólnokształcącego numer cztery. Z dotychczasowej lokalizacji trafi do budynku po dawnej szkole podstawowej numer pięć przy ulicy Michałowicza. Restrukturyzacji bielskiej oświaty ciąg dalszy. Zapowiadane zwolnienie budynku przy ulicy Słowackiego dziewiętnaście odbędzie się w sposób jak najmniej uciążliwy dla uczniów, tak aby nie zakłócić cyklu nauczania. Nowa siedziba L O cztery to budynek przy ulicy Michałowicza, po dawnej szkole podstawowej numer pięć. Zanim jednak nastąpią przenosiny, obiekt zostanie poddany remontowi.
Nim przeniesiemy szkołę, to zrobimy tam remont tak, żeby to były warunki godne i żeby te warunki były takie, które będą umożliwiały tej zasłużonej, chociaż młodej stosunkowo szkole właściwe działanie. Jest program remontu przygotowany. W najbliższych dniach na sesji, myślę, przyjmie Rada przesunięcia pewne budżetowe, bo musimy przesunięcia pewne budżetowe zrobić. I myślę, że w niedługim czasie L O cztery w swojej siedzibie, myślę, że już na stałe tym razem będzie mogło rozpocząć działanie. No, prawda jest taka, że y, powinniśmy i oddamy budynek sądowi z wielu względów, nie będę tutaj w tej chwili mówił, ale to jest ważne, żeby ten y, budynek, który został nieprawnie odebrany sądowi, y, budynek, który został wybudowany przed wojną dla sądu, który, w którym jest areszt, y, ogromne oszczędności, jeśli chodzi o koszty dla sądu z tego powodu wynikają, bo nie trzeba transportować, bo aresztanci są na miejscu, bezpieczeństwo, kwestia bezpieczeństwa, konwojów, no i w ogóle, ale nie ma o czym dyskutować. No.
Ten budynek został nieprawnie odebrany, dlatego powinien wrócić do prawowitego właściciela, a z kolei L O cztery to jest na tyle znakomita szkoła, że też musi mieć swój budynek i po analizach szerokich, bo robiliśmy wiele wariantów, rozpatrywali, niepotrzebne były protesty, szumy, bo ludzie nie rozumieją, że żeby podjąć decyzję, to trzeba naprzód mieć materiał, trzeba przeanalizować wiele wariantów, czasami nawet nieprawdopodobnych, może zdawałoby się nielogicznych, ale takie trzeba, tak, tak jest, że trzeba przeanalizować wiele różnych rozwiązań i wtedy wybrać to najlepsze. Najlepsze. Może ono nie jest najlepsze, ale z tych, które są możliwe w danym momencie, są najbardziej właściwe, są optymalne. I po takich analizach doszliśmy do wniosku, że mimo że to nie jest idealne rozwiązanie, z góry to mówię, to jednak przenosimy do na ulicę Michałowicza i myślę, że to będzie koniec wędrówek L O cztery, bo już kilka miejsc przeszło i będzie to już budynek, który na stałe będzie to zasłużone, jak powiedziałem, liceum miało na własność.
Ulica Grażyńskiego będzie remontowana. Z budżetu centralnego przekazano miastu na ten cel dziesięć milionów złotych. Mieszkańcy Komorowic zapamiętają na długo straty poniesione podczas powodzi w dwa tysiące dziesiątym roku. Miasto uznano wtedy za jedno z najbardziej poszkodowanych w województwie śląskim. Dziś w ramach rekompensaty za straty udało się pozyskać środki, które posłużą na remont ulicy Grażyńskiego. W jakim jest stanie, szczególnie na odcinku wzdłuż zakładów Fiata, każdy widzi. Dziś z obawy o zawieszenie niewielu kierowców decyduje się z niej skorzystać.
W dwa tysiące dziesiątym roku ta ulica między innymi została zgłoszona jako ta, która poniosła spore straty w wyniku powodzi. Długo czekaliśmy, bo mamy rok dwa tysiące trzynasty, natomiast jest pozytywna informacja, że miasto uzyska pomoc w odbudowie tej ulicy, czyli będzie to zakres taki związany z odbudową, czyli tą funkcją istniejącą. Kwota jest spora jak na te środki, które do tej pory otrzymywaliśmy, bo jest to około dziesięć milionów złotych. Być może starczy na realizację cał-, odbudowy całego ciągu pomiędzy ulicą Kwiatkowskiego a Mazońcowicką. Liczymy na to, że w wyniku przetargu uzyska się pozyskać oferty, które umożliwią taką realizację. To, co obserwujemy każdego roku praktycznie, to jest, to, to właśnie świadczy o tym, że ta droga nie ma odpowiedniej nośności, że ta konstrukcja jest niewystarczająca, a przede wszystkim to, o czym przed chwilą mówiliśmy, że ten system odwodnienia jest niewłaściwy, on jest niekompletny. W związku z tym ta woda gruntowa, która tam się znajduje, powoduje, że degradacja jest szybsza. Nie zapominamy oczywiście o tym, że tam cały czas odbywa się spory ruch ciężarowy związany z obsługą tych wszystkich firm należących do Fiata.
Rozpoczęły się prace nad aktualizacją programu rewitalizacji obszarów miejskich w Bielsku-Białej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Rewitalizacja w naszym mieście większości z nas kojarzy się z przywracaniem dawnej świetności bielskiemu rynkowi. Jednak tak naprawdę zasięg rewitalizacji obejmuje dużo większy obszar miasta i w zależności od szeregu wskaźników demograficznych i gospodarczych może jeszcze się powiększyć. Wszystkim zależy na jak najlepszym dostosowaniu rozwoju infrastruktury miejskiej do potrzeb współczesności. Stąd rozpoczęto pracę nad aktualizacją miejskiego programu rewitalizacji na lata dwa tysiące czternasty do dwudziestego. To, co będzie się zmieniało na terenie objętym programem, zależy głównie od tutejszych mieszkańców, inwestorów i instytucji. Stąd planowane na najbliższy czas spotkania i konsultacje mające pomóc w stworzeniu programu spójnego i zgodnego z oczekiwaniami mieszkańców.
Prace nad aktualizacją programu będą trwały do końca września. Pierwszą roboczą wersję programu planujemy zrobić na około piętnastego czerwca i ta robocza wersja programu będzie poddawana szerokim konsultacjom społecznym przez okres około sześciu tygodni. Pierwsze otwarte spotkania planujemy osiemnastego czerwca i dziewiątego lipca. Cały harmonogram prac związany z aktualizacją programu rewitalizacji na nowy okres programowania jest dostępny na stronie internetowej Urzędu Miasta w zakładce Gospodarka. Jednocześnie na tej stronie internetowej utworzona jest również skrzynka pocztowa, za pośrednictwem której wszyscy zainteresowani mogą się kontaktować z naszym biurem i uczestniczyć aktywnie w pracach nad aktualizacją programu. Jednocześnie na tej stronie internetowej mamy również ankietę, która jest utworzona na potrzeby programu i będzie pomocna przy opracowaniu zadań, które planujemy w najbliższym czasie.
W sali sesyjnej ratusza najlepszym młodym bielskim sportowcom wręczono wyróżnienia za osiągnięcia sportowe w dwa tysiące dwunastym roku. Okolicznościowe spotkania z młodymi sportowcami bielskich klubów stały się już tradycją. Integrują środowisko, przybliżają często jeszcze nieznane sylwetki, ale i prezentują młodym sportowcom wciąż aktywne wzorce, takie choćby jak postać wielokrotnego mistrza świata w szybownictwie Sebastiana Kawę czy niepełnosprawnego olimpijczyka wózkarza Tomasza Hamerlaka. Najbardziej wyróżniający się sportowcy podczas spotkania z rąk prezydenta miasta Jacka Krywulta odebrali stypendia oraz wyróżnienia. Sebastian Kawa za wybitne osiągnięcia nagrodę pieniężną.
No tutaj nie jest zaskoczeniem żadnym, że nagrodę otrzymuje pan Sebastian Kawa. To praktycznie abonament już tutaj w naszym mieście ma na to, ale to jest przykład na to, że trzeba wziąć i dążyć, dążyć Do najwyższych osiągnięć, są one do zdobycia, a każdy rekord ma to do siebie, że jest do pobicia, kiedyś prędzej czy później jest pobity, ale to jest bardzo, myślę, że dobry model dla właśnie młodych sportowców naszego miasta. Pan Sebastian Kawa jest takim dobrym modelem, do którego wszyscy młodzi powinni dążyć i myślę, że te stypendia, które przyznajemy, na pewno w jakiś sposób wezmą i pomogą, żebyśmy za kilka lat, kilkanaście lat, być może nie my, nasi następcy, że będą honorować tych następnych mistrzów i taki mistrz kiedyś powie, no zaczynałem tutaj od stypendium, a teraz osiągnąłem takie jakieś tam czy mistrzostwo świata, czy olimpijskie, czego wam serdecznie życzę.
W Bielskim Centrum Sportów Górskich Trango rozegrano zawody wspinaczkowe dla dzieci. Początkowo liczono na około trzydziestu uczestników, zgłosiło się ponad stu. Bielsko-Biała kojarzy się z górami, niewielu jednak wie, że również i ze wspinaczką. Pierwsza ścianka do uprawiania tej dyscypliny sportu powstała w koszarach bielskich komandosów. Dziś niewielu ją jeszcze pamięta, bo w mieście funkcjonują dwa wyspecjalizowane kluby z własnymi nowoczesnymi ścianami i sekcjami, do których uczęszczają chyba już setki pasjonatów wspinaczki sportowej. Na zorganizowane właśnie dziecięce zawody boulderowe, czyli wymagające umiejętności i siły w pokonywaniu sztucznych, trudnych technicznie tras na małych wysokościach, zgłosiło się ponad sto dzieciaków. Z Bielska Białej, Katowic, Krakowa, a nawet Czech i Słowacji. Z jednego z zagranicznych klubów przyjechał specjalny autokar. Mamy więc chyba w mieście nową dyscyplinę, a należy pamiętać, że już niedługo może trafić do grupy sportów olimpijskich.
To jest tak naprawdę e, też dla mnie zaskoczenie, że aż w taki sposób to się e, rozwinęło. Byliśmy przygotowani, tak jak mówię, na mniejszą liczbę. Jeszcze rok temu na podobnych zawodach na innych ściankach było po dwadzieścia trzydzieści osób. Teraz praktycznie potroiła się ta liczba. Myślę, że wspinaczka w ogóle staje się coraz bardziej popularną dyscypliną. Jest możliwość, że będzie za, na, na Igrzyska Olimpijskich jedną z y, dyscyplin olimpijskich, także myślę, że to jeszcze bardziej spopularyzuje tę dyscyplinę.